Kraków to oczywiście nie Londyn, ale związki Krakowa z Londynem są bardzo, bardzo mocne, a przede wszystkim z pierwszą samodzielną brygadą generała Sosabowskiego. To Izba Pamięci. Jest tutaj mnóstwo fantastycznych pamiątek, no i miejsce szczególne, oczywiście popiersie generała Sosabowskiego i najwyższe polskie odznaczenie, Order Orła Białego, którym pośmiertnie uhonorowany został generał Sosabowski. Panie Jacku, co to za sala?
Generalnie znajdujemy się w Muzeum 6 Brygady Powietrzno-Desantowej, Muzeum Spadochroniarstwa, jedynej jednostki wojskowej, która te skoki wykonuje całością. Prawda? Ta sala, w której się w tej chwili znajdujemy, to jest sala poświęcona pierwszej samodzielnej brygadzie spadochronowej i generałowi Sosabowskiemu. Gromadzimy tutaj zbiory, w zasadzie większość z nich to są oryginały, które pozyskujemy od rodzin, od żołnierzy, którzy kiedyś jeszcze żyli, i opowiadamy tutaj historię i Sosabowskiego, i jego rodzin, i żołnierzy wyklętych, i cichociemnych.
No i właśnie, te rzeczy, które tutaj macie, co możemy o tym powiedzieć, bo są naprawdę fantastyczne eksponaty.
Są bardzo ciekawe, bardzo ciekawe rzeczy są, chociażby to jest sekretarzyk, prywatny sekretarzyk generała Sosabowskiego, zrobiony dla niego przez żołnierzy w 1947 roku, już po wojnie, prawda, przez jego podwładnych.
Już wtedy jak pracował w fabryce.
Już wtedy, jak pracował w fabryce, to są żołnierze, którzy brali udział w tych kursach właśnie stolarskich i tak dalej, przygotowali swojemu dowódcy, którego bardzo lubili, sekretarzyk taki z prawdziwego zdarzenia, w którym on trzymał różne swoje rzeczy, różnie miał taką różdżkę dyscyplinującą podwładnych, prawda?
A tam w tej fabryce była fajna historia, że jak współpracownicy brytyjscy nie wiedzieli, co się dzieje. Człowiek tam stoi, pracuje, a wszyscy przychodzą i salutują generałowi.
Żołnierze mu honory mu oddają, tak.
Bo oni nie wiedzieli, że to jest generał.
Właśnie, wiedzieli oczywiście, że dokładnie wiedzieli, tylko wypierali to. Taka historia, wypierali to ze swojej pamięci.
Niestety.
Co my tu jeszcze mamy? Jak spojrzymy tutaj, to mamy broń, na przykład broń żołnierza, jak twierdzi rodzina, która nam podarowała ten egzemplarz, Sten, tak?
To jest ten.
Broń należała do żołnierza Sosabowskiego, który poległ w drill. W czasie operacji Market Garden przez 70 lat Brytyjczycy i Holendrzy trzymali tą broń na poddaszu, niezgodnie z prawem, i parę lat temu udało się ją pozyskać od nich i przekazać do muzeum naszej brygady. To rodzina.
I to jest wszystko Bolesława Ostrowskiego.
Tak, to jest część jest Bolesława Ostrowskiego, tak. W tej chwili jesteśmy właśnie w dialogu z jego rodziną i tak dalej, z jego córką i z jego synem. To są akurat pamiątki po ceremonii pogrzebowej. To jest jedyne odznaczenie, które do tej pory dostaliśmy.
To jest to brytyjskie.
Brytyjskie, tak, medal koronacyjny króla Karola dla ostatniego z żyjących żołnierzy Pana Bolesława Ostrowskiego, który był pochowany w Kanadzie w zeszłym miesiącu.
I wiem, że od was była delegacja.
Była od nas delegacja, tak, na czele z dowódcą batalionu. Sytuacja bardzo, bardzo skomplikowana, ale udało się ją ładnie, że tak powiem, zakończyć. No, gromadzimy tutaj takie rzeczy jak oryginalne mapy, jakieś bibeloty, które żołnierze mieli ze sobą w czasie operacji Market Garden. Mamy mundury, mamy odznaczenia żołnierzy.
Ale to są wszystkie oryginalne rzeczy z Market Garden.
To są wszystko oryginalne rzeczy z operacji Market Garden, również ta maszyna, tu jest jedna polska, tam jest maszyna Olimpia niemiecka, zresztą z niemiecką klawiaturą, którą zdobyli na żołnierzach, na nazistach żołnierze Sosabowskiego. No i jakimś cudem trafiła tutaj do nas, prawda?
No, piękna rzecz. Tutaj też mamy kolejne rzeczy.
Kolejne rzeczy, może nie wszystkie są w dobrym stanie, ale mamy odznaczenia żołnierzy, mamy masę dokumentów, z których można korzystać. Mamy list pisany ręką Sosabowskiego z 1967 roku. List napisał Sosabowski do pułkownika Karpińskiego, to był jego w czasie...
Możemy pokazać, gdzie to jest?
Tak, tu jest ten list. Tak, 67 rok. 3 miesiące później Sosabowski zakończył życie, czyli zmarł w Londynie. To jest ten list. Być może nawet pisany na tym sekretarzyku, prawda? No bo warunki do życia miał raczej ciężkie. Pisał ten list do Stanisława Karpińskiego. To jest jego mundur. Tego Stanisława, oryginalny mundur, nawet podpisany jako porucznik jeszcze tutaj.
Oryginalny mundur, tak?
On był szefem wywiadu w pierwszej samodzielnej brygadzie spadochronowej. Mundur dostaliśmy i te wszystkie pamiątki po Karpińskim dostaliśmy od niego.
I to oni między innymi wiedzieli o tym, że Niemcy będą doskonale przygotowani, że wszystko jest obstawione.
Oczywiście, że wiedzieli. Oczywiście, że wiedzieli.
Tutaj mamy mundur lotniczy Sił Powietrznych RP.
Mundur lotniczy pilota, tak, jeden z żołnierzy chciał go tutaj zostawić i to się udało. Tu mamy również mundur żołnierza. Tak byli wyposażeni, tak byli ubrani żołnierze Sosabowskiego w czasie operacji.
Marek Stela-Sawicki w swojej książce napisał, że nasi żołnierze mieli jeszcze po dwie miny przeciwpiechotne. Oprócz karabinów oficerowie mieli broń krótką
Tak. Po 40 sztuk amunicji, po 2 granaty, 2 miny przeciwpancerne i tak zostali zrzuceni w czasie operacji Market Garden.
pod lufy niemieckie.
Pod lufy niemieckie, pod lufy dywizji pancernych, prawda?
Pancernej, dokładnie.
Pancernych, tak. Bez broni pancernej, która w wypadku naszej akurat brygady no, znalazła się w zupełnie innym miejscu na skutek
O tym między innymi mówił świętej pamięci, już mówimy, major Anthony Hibbert. No niestety Browning i Montgomery w naszej historii, jeśli mówimy o Market Garden, niestety nie zachowali się porządnie.
są dywizji. No nie zachowali się porządnie, obarczyli Sosabowskiego winą za to i gdyby nie Holendrzy i ich tytaniczna praca różnych ludzi na czele z Corą Bartusem, no to by się to w ogóle nie udało i ta historia nie zostałaby zupełnie odkłamana, bo żołnierze Sosabowskiego, 97 z nich zginęło. Walczyli bardzo dzielnie w operacji Market Garden, a tak, dokładnie, no pomijając Brytyjczyków oczywiście, no bo cała dywizja się dostała w okrążenie w okolicach Drill i wiadomo, ich zginęło więcej, ale obarczanie Sosabowskiego winą za to, no to zupełna aberracja taka, także to nie ma o czym mówić.
I mieliśmy największe straty wśród ludzi. Tak. No, wiemy doskonale.
I
Tutaj mamy prawdziwy battle dress, tak?
battle dress, tak, z tamtego okresu, z tym szarym beretem, o którym No może nie wszyscy wiedzą, prawda, bo w tej chwili taki beret właśnie nosi GROM, prawda?
Tak, nasi specjalsi.
Noszą specjalsi, tak. A w tamtym czasie wyposażona była brygada w takie berety. Tłumaczyli to Brytyjczycy tym, że łańcuchy dostaw są poprzerywane, że mają dostęp do takiego materiału zdobywanego na pilotach Luftwaffe i tak dalej. No wiadomo, że trochę takie to nie do końca prawdziwe i nie do końca szczere, prawda?
No bo główne zadanie pierwszej samodzielnej brygady miało być zupełnie inne. Jeden skok na wieży spadochronowej w Wielkiej Brytanii, potem skok gdzieś w Europie, a trzeci miała być Warszawa i wyzwolenie Warszawy.
Powstanie warszawskie. Warszawa i powstanie warszawskie, tak.
Dlatego była ta pierwsza samodzielna, podległa tylko i wyłącznie bezpośrednio naczelnemu wodzowi.
Naczelnemu wodzowi, dokładnie tak. Dokładnie tak. Jak się stało, tak się stało.
No wszyscy wiemy.
Wiadomo, operacja zakończyła się klęską. Sosabowski został oskarżony o przyczyny tej klęski.
Jak to w tych słynnych listach było Browninga i Montgomery'ego, że weźcie sobie, przerzućcie Polaków do Włoch, połączcie z innymi polskimi siłami, a że Polacy nie chcieli, i jeszcze tam było napisane wprost, że Polacy nie chcieli walczyć, a generał się temu przyglądał, co zarówno Urquhart, Tony Hibbert, czyli ostatni dowódca mostu w Arnhem, Brytyjczyk, no wprost przeciwnie, gdzie oni opowiadali, jak to generał sam po pas w wodzie w Renie przeciągał liny, żeby nasz sprzęt został przerzucony na drugą stronę.
Nie chcieli walczyć, tak. Był krnąbrny, tak. Sam poprowadził do ataku dwa brytyjskie czołgi małe rowerem, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
No to jest uwiecznione i w karykaturach, i w książkach jego, więc wiemy.
Tak. No ale tutaj mamy wreszcie coś, co nas interesuje, czyli królowa Beatrice odznaczyła sztandar brygady najwyższymi holenderskimi odznaczeniami.
Tak, ładnie tak. Tak, 2006 rok to jest jak gdyby koniec tego procesu zmierzającego do zwrócenia honoru generałowi. Zresztą taki film też powstał, prawda? Honor generała.
Honor generała.
2006 rok, królowa Beatrix wręcza nam, dekoruje nasz sztandar. Generał Wójcik świętej pamięci był wtedy dowódcą brygady. Dekoruje sztandar orderem Willema, tak, najwyższym odznaczeniem, tak jak pan wspomniał, pan redaktor. Ja tylko sprostowanie takie dam, że taki order też jeszcze dostała 82. Dywizja Powietrzno-Desantowa Amerykańska i są dwie jednostki spoza Holandii, dwa podmioty spoza Holandii, które zostały wyróżnione i nigdy więcej się to nie zdarzyło.
Amerykańska. Rozumiem.
No i na razie póki co się, mam nadzieję, nie zdarzy. To z kolei powoduje, bo mamy na naszym sztandarze też Order Virtuti Militari za wał pomorski. To z kolei powoduje taką koincydencję, że mamy sztandar, jedyny w Wojsku Polskim, który ma dwa najwyższe odznaczenia dwóch różnych państw. Mamy polskie Virtuti Militari i holenderskiego ordera, i holenderskie odznaczenie Order Willema, które zobaczymy tam w następnej sali.
A tutaj?
A tutaj jest pan pułkownik Piotr Jurecki. No, tak był zakochany w tej brygadzie i w całej tej sprawie, o którą walczył jako młody człowiek, że do końca życia chodził w takiej kamizelce, prawda? No, skończył życie na uchodźstwie, jak większość żołnierzy Sosabowskiego.
No właśnie, ilu żołnierzy Sosabowskiego było potem tutaj w jednostce w Krakowie?
O, to bardzo niewielu wróciło, bo ci, co wracali, to dostawali wyroki.
No wiemy, jak ich traktowano.
Zresztą Sosabowski sam był skazany, pisał o tym.
Zabrali mu paszport polski, obywatelstwo, tak, to jest parodia.
Zabrali mu paszport, nie przyjął obywatelstwa brytyjskiego, był bezpaństwowcem, ale podróżował po świecie, tak czy inaczej, w obstawie, wiadomo, pracowników ambasady i konsularnej ochronie. Udało mu się utrzymać tych żołnierzy w kontakcie. Do końca życia jak gdyby pozostawał z nimi w kontakcie. Założył Związek Polskich Spadochroniarzy w Londynie, z siedzibą w Londynie. Ci żołnierze później sobie fundowali sztandary, które mamy tutaj z tyłu. I tak w taki sposób sobie pomagali, że ci, którzy lepiej wylądowali jakoś na nogi po tej wojnie, nie wrócili do Polski, pomagali tym, którzy byli w ciężkiej sytuacji. Również i samemu Sosabowskiemu, który się borykał bardzo z problemami finansowymi. Karpiński mu pomagał, o którym wspominałem. Pomagał mu finansowo, wysyłał mu paczki z jedzeniem, wysyłał mu pieniądze, prawda? O tym rodzina mówiła tutaj. Może nie wszyscy o tym wiedzą, że generał Wojska Polskiego no musiał żebrać prawie o pieniądze, nie? No taka historia.
Tak, bo nie otrzymał żadnych brytyjskich po prostu funduszy za walkę.
Tak. Nie otrzymał żadnych funduszy, tak, dokładnie.
Tak.
Co jeszcze tu można?
Kapitalne, fantastyczne, fantastyczne miejsce. Ja przypomnę, że jesteśmy w Krakowie. Tutaj te związki z Londynem są bardzo, bardzo bliskie, bo jeżeli mówimy o Londynie, no to oczywiście Instytut Sikorskiego, Muzeum Sikorskiego, gdzie możemy zobaczyć oryginał sztandaru, który został wytworzony w Warszawie, walczącej Warszawie, podziemnej Warszawie, przewieziony przez kobiety, przewieziony do Londynu.
W walczącej Warszawie, w podziemnej Warszawie, tak, przez kobiety, przewieziony przez
Ale takich miejsc londyńskich jest więcej. To jest oczywiście POSK, Polski Ośrodek Społeczno-Kulturalny, który między innymi powstał dzięki składkom żołnierzy generała Sosabowskiego. Mówimy oczywiście o Ognisku Polskim. Mówimy oczywiście o fantastycznym miejscu, jakim jest Kościół Świętego Andrzeja Boboli, do tej pory kościół garnizonowy i kolumbarium tam związane.
Boboli, tak. Tam była ceremonia pogrzebowa Maćkowiaka, jednego z generałów, wychowanków Sosabowskiego, prawda, właśnie w tym kościele w Londynie.
Tak.
Miałem przyjemność ogromną uczestniczyć w tej uroczystości.
Panie Jacku, przejdźmy do innych sal, zobaczmy, co jeszcze tutaj macie. I oczywiście informację, że każdy, kto chce tutaj przyjechać, nie jest to łatwe, ale nie jest to niemożliwe. Jeżeli będzie chciał, może tutaj przyjechać, umówić się i to wszystko poznać. No, kapitalna lekcja historii. Tutaj mamy kolejny sztandar.
Sztandar 6. Pomorskiej Dywizji Piechoty. To jest replika tego sztandaru wypożyczona na długi okres z Muzeum Wojska Polskiego z Warszawy, prawda? To jest ten sztandar jednej z jednostek, która jakby tworzyła podwaliny pod 6. Brygadę Powietrzno-Desantową, a wcześniej dywizję, bo ta dywizja powstała, powietrzno-desantowa, powstała na podwalinach dwóch szóstych dywizji. Pierwszej szóstej Dywizji Piechoty, która została utworzona po odzyskaniu niepodległości tutaj na południu Polski w 1919 roku.
Walczyła z Niemcami, nie pozwoliła w ramach Blitzkriegu zająć Krakowa bardzo szybko i po upadku państwa polskiego została rozwiązana. Część z tych żołnierzy przedostała się w różny sposób, część do armii Andersa, część do armii Sosabowskiego, przepraszam, do armii na zachodzie. No i dalej historia się tak toczyła. Mamy również tutaj pamiątki po żołnierzach z 6. Dywizji Piechoty, ale już tej drugiej Dywizji Piechoty, która została utworzona w 1944 roku, czyli już pod koniec wojny, w Żytomierzu, bardzo blisko miejsca, w którym Sosabowski się urodził, prawda?
Dokładnie.
Ta dywizja z kolei wzięła udział w całym szlaku bojowym, walcząc z nazistami, zdobywając Wał Pomorski 18 marca i wyzwalając Kołobrzeg, i skończyła swój szlak w Sandau nad Łabą, a po zakończeniu wojny została przeniesiona, przedyslokowana na południe Polski i na bazie...
Znam ją doskonale, bo tam walczył mój dziadek.
No właśnie, no to jest to. Za tą operację właśnie mamy, za zdobycie Kołobrzegu, mamy Order Virtuti Militari dla 16 Batalionu Powietrzno-Desantowego, który wcześniej był 16 Pułkiem z tej dywizji, no i dla Brygady Powietrzno-Desantowej również.
I tutaj mamy też oryginalne dokumenty, między innymi z tych czasów, tutaj od tak naprawdę 19 roku.
Tak, dokumenty, tak jest. Tak, od 19 roku są bagnety, są no, pamiątki po nazistach, proszę bardzo, po żandarmerii, jakaś, no wiadomo, rozkazy, dokumenty, część wyposażenia i nazistowskiego, i część wyposażenia naszego, prawda?
Widzę bagnety
I pamiątki po tym, co wtedy się...
i polskie, i niemieckie, tak.
I polskie, i niemieckie, tak. Tutaj mamy dokumenty rozkazodawcze, wyciągi z tych dokumentów, kopie. Mamy ordery Virtuti Militari przyznawane żołnierzom 6. Dywizji Piechoty. To tutaj one są właśnie, prawda? Ta część oczywiście jest do remontu przeznaczona ze względu na COVID nam ten remont się zatrzymał. Zdołaliśmy tylko tamtą salę wykończyć, a tutaj no część troszkę mundury już z różnych epok, w różnym stanie, kapelana, tak.
I tutaj mamy między innymi mundury z różnych epok, między innymi kapelana.
Co jest ciekawe, to
No ten mundur doskonale pamiętam, no go pamiętam z Iraku. Jeszcze jest nawet naszywka tutaj, bo spędziłem tam bardzo dużo czasu.
tak, to jest iracka naszywka, dokładnie tak.
Tak.
To jest mundur z Iraku. Też miałem przyjemność brać udział w tej misji, tak. To jest, one wtedy wchodziły te mundury, tak zwane ripstopy, tak, dokładnie, tak.
Tak. Były zimowe i letnie, jasne i tak. A to już bardziej życie codzienne, czyli spadochron i mundur polowy.
To już jest bardziej codziennie, w takim mundurze zaczynałem służbę, tak. To jest spadochron i mundur polowy zresztą.
O!
Materiał do wykonania tego munduru był szyty, był wykonywany w Londynie. To są kolejne związki między UK a Polską, tak.
O! Z UK, tak.
Tak wyglądał mundur. Ten mundur się nazywał ubranie skoczka. Był zupełnie projektowany tylko i wyłącznie dla skoczków spadochronowych, żadnych elementów wystających, żadnych guzików, nic. Teraz
Ale to też było jakieś nawiązanie do Battle Dress żołnierzy Sosabowskiego?
dokładnie tak, dokładnie tak. Że ten mundur musiał być kompletnie inny, prawda? Musiał szczelnie przylegać do sylwetki żołnierza. Z tyłu miał nawet taką szeroką gumę, która jak gdyby ściskała tego żołnierza, żeby ten mundur nie był luźny, prawda?
Mhm. Opływowy kształt.
Buty specjalnie projektowane też, podwójna podeszwa, zupełnie inne niż w całym Wojsku Polskim w tamtych czasach.
Kapitalne miejsce, kapitalne pamiątki. A teraz takie pytanie do pana. Czy pan wierzy, że mimo że minęło już kilkadziesiąt lat, że Brytyjczycy zrobią coś, jakiś gest, jakaś rehabilitacja generała Sosabowskiego? No, major Anthony Hibbert mówi wprost, my chcemy, żołnierze walczący, Brytyjczycy walczący, czy Amerykanie tak samo walczący pod Arnhem w drill, chcieli Krzyż Wiktorii dla generała Sosabowskiego, no i pełna rehabilitacja. Pan wierzy, że to kiedyś nastąpi?
Chciałbym dożyć takich czasów, prawda, bo to są bardzo ważne rzeczy. Natomiast powiem tak, wszystko jest możliwe, prawda? Na chwilę obecną no nie wierzę, że to się zdarzy natychmiast i tak dalej, ale mam nadzieję, że być może się takie rzeczy zdarzą. Dlatego, że pojawiamy się w Szkocji od 3 lat już. My, jako Wojsko Polskie, jako żołnierze, był tam nasz dowódca, był tam nasz sztandar. Konsulat w Edynburgu bardzo silnie pracuje i fantastycznie, bardzo tak, konsul Lutostański świetnie pracuje i fajną robotę zrobili.
Znam bardzo dobrze ich, tak.
Ta uroczystość, te uroczystości, które nazywają się Sosab Week, tam na wyspach, w Szkocji w zasadzie, to nie Anglia, ale Szkocja, coraz większy zasięg mają, coraz więcej ludzi się w to włącza. Wiem, że w tym roku, bo też partycypuję w tym, będzie też marynarka wojenna brytyjska, brała w tym udział. Te środowiska weteranów bardzo dobrze pamiętają tych Sosabowskiego i jego żołnierzy, bo większość z nich wróciła na te wyspy, tam gdzie się szkolili, tam gdzie pozawiązywali jakieś związki z kobietami i z różnymi tam ludźmi, no to oni tam wrócili i po wojnie tam zostali. Między innymi potomkowie tych żołnierzy tam żyją i to jest, tak, to jest coraz silniejsze, tak.
I mam z nimi między innymi kontakt. Cześć, mam kontakt między innymi z Australią, Stanami, tak.
Dokładnie. Australia to Zwolański z kolei, prawda?
Tak.
No, to jest, no, liczę na to, że ta praca nie pójdzie na marne i że to się coś się wydarzy. W zeszłym roku na uroczystościach był wysokiej rangą oficer brytyjski, który mówił o tym, że prace trwają zmierzające do tego, żeby Sosabowskiego zrehabilitować, prawda? W tym roku według obietnic premiera i ministra obrony Wielkiej Brytanii ma być jakaś uroczystość, w której mają nawiązać do tego, że my jesteśmy...
I to będę oczywiście pokazywał w moich mediach społecznościowych.
Tak, że my jesteśmy spadkobiercami Sosabowskiego i że chcą Brytyjczycy 6. Brygadę czymś wyróżnić. No, nie wiemy na razie nic, to troszeczkę takie enigmatyczne, no ale coś się dzieje w tej sprawie. No i mam nadzieję, że efekt końcowy będzie taki, że być może Sosabowskiego zrehabilitują.
Oby tak się stało. Panie Jacku, jesteśmy w fantastycznym miejscu.
Oby.
Czy tutaj każdy może przyjść?
Każdy może przyjść. Każdy może przyjść i również i ludzie z zagranicy, czyli w zasadzie to jest otwarte miejsce dla obywateli Rzeczypospolitej Polskiej.
No bo jesteśmy na terenie jednostki, ale nie jest to niemożliwe, żeby tutaj trafić.
Trzeba uzyskać zgodę dowódcy jednostki, czyli dowódcy brygady. Można to zrobić za pośrednictwem rzecznika prasowego, pisząc na ten adres. Pani porucznik, prześle ten wniosek tej osoby do nas, dane osobowe. Nie ma problemu umówić się i można to miejsce zwiedzać.
A znając pana fascynację, pan na pewno tych ludzi odprowadzi.
A ja oczywiście z chęcią to zrobię, oczywiście, prawda? Z chęcią to zrobię, a jeżeli chodzi o ludzi spoza Rzeczypospolitej Polskiej, 30 dni wcześniej musimy o czymś takim wiedzieć. O takim fakcie, że bo wiadomo, są pewne procedury, które musimy spełnić, tak.
No bo to jest jednostka natowska, są naturalne procedury, wiemy, co się dzieje na wschodzie, jest to naturalne oczywiście.
Naturalne, tak.
Ale najważniejsze jest, że każdy, kto będzie chciał, może tutaj trafić, te wspaniałe rzeczy zobaczyć.
Odbywają się tutaj lekcje historii, tak. Przychodzą tutaj studenci. Tak jak mówię, kontakt z rzecznikiem prasowym naszej brygady i wszystko się fajnie ułoży.
Kolejna sala, co możemy tutaj zobaczyć?
Tutaj opowiadamy historię od 1957 roku, czyli od momentu, kiedy po odzyskaniu niepodległości po II wojnie światowej została utworzona 6. Pomorska Dywizja Powietrzno-Desantowa. Pomorska dlatego, że zdobywała wał pomorski, ta jednostka szósta dlatego, że 6. Dywizja Piechoty, jak wspominałem wcześniej. No i tutaj gromadzimy pamiątki z tego okresu, jak się rozwijała dywizja, jak później w 1986 roku na skutek kryzysów w Polsce dywizja została przekształcona w brygadę i od tej pory funkcjonujemy jako brygada.
No ale tu już mamy zdjęcie sztandaru, już Bóg, honor, ojczyzna, czyli powrót do tradycji, do tej prawdziwej historii.
To już jest nowy. Tak. Tam mamy sztandary te stare z czasów PRL-u.
To też pokażemy,
Tak, z czasów PRL-u. Tu mamy, ten sztandar już wygląda tak jak, bo to jest nasz sztandar po prostu.
jak Pan Bóg przykazał.
Jak Pan Bóg przykazał, dokładnie. No i mamy tutaj te najważniejsze pamiątki nasze, czyli Order Virtuti Militari i Order Willema w oryginale tutaj leżą właśnie.
To musimy pokazać.
To są te dwie rzeczy. No i oczywiście finałem rehabilitacji po polskiej stronie oczywiście generała Sosabowskiego było odznaczenie go Orderem Orła Białego, który również tutaj posiadamy dzięki uprzejmości i znajomości z Halem Sosabowskim, czyli dzięki jego prawnukowi, który zdecydował się,
Tak. Tak, tak. Poznałem go na spotkaniu w Londynie. Tak.
dokładnie tak, zdecydował się przekazać nam ten order, a Sosabowski generał został nim odznaczony w 2018 roku. Oto właśnie on.
Najwyższe polskie odznaczenie.
Najwyższe polskie odznaczenie, niezmienione od XVIII wieku i jest nam naprawdę niezmiernie miło, że takie odznaczenie tutaj mamy.
Zgadza się. Że trafiło tutaj.
Tak, bo tutaj młodzi ludzie mogą go obejrzeć, mogą go dotknąć.
Dokładnie.
To nie jest niedostępny, o, tak powiem.
To nie jest zdjęcie, a oryginał.
To nie jest zdjęcie oryginał, można wziąć do ręki, zobaczyć, ile waży i jak ważne jest to odznaczenie, tak.
No tu jest ciekawostka właśnie, to są te sztandary z okresu PRL-u.
Sztandary z okresu PRL-u, jednostek wojskowych, które wchodziły w skład Dywizji Powietrzno-Desantowej, później Brygady Desantowo-Szturmowej, które zostały na przestrzeni lat rozwiązane, prawda? One się różnią układem, różnią się kształtem i kolorystyką, bo tu jest układ kopertowy i prostokątny, oczywiście orzeł bez korony, Prawda? Wszystkie wyglądają.
Niestety.
Niestety tak, niestety. A ten sztandar mamy taki, jaki mamy w tej chwili. Taki, jak być powinien.
Jak, dokładnie. A tutaj mamy pamiątki znowu Irak.
Tak, tu są pamiątki Irak, Afganistan, dokładnie Kora Baltuzen, o której wspominałem, czyli to, co się działo w Holandii, moment dekorowania <clears throat> orderem Willema naszego sztandaru.
Tak. I to był generał Wójcik wtedy, tak?
Generał Wójcik, tak, dowodził brygadą, tak, to oczywiście brygada no, w Krakowie bardzo mocno ulokowana, więc pogrzeb Sikorskiego to asysta honorowa od nas, pogrzeb pary prezydenckiej również na Wawelu, również od nas po katastrofie.
Na Wawelu, tak.
No a tutaj już najnowsze dzieje, czyli nasza operacja powtórna przy moście, <laughs> 75. rocznica, most w Arnhem, tak, most Johna Frosta, o który tym razem przeprawiali się Polacy, tak jak to było w 1944 roku we wrześniu.
Arnhem.
Taka inscenizacja bardzo, bardzo dobra.
Na szczęście nie byli pod niemieckim ostrzałem, tak jak w oryginale.
Nie byli. Tak, dokładnie. No i tutaj gromadzimy pamiątki z tego okresu, o którym wspominałem, prawda?
Trafili w złe miejsce.
Mamy też
Mundur iracki, wersja letnia.
mundur iracki, wersja letnia, dokładnie tak, z takimi samymi oznaczeniami, jak pan redaktor pewnie dokładnie wie, bo był w tym samym miejscu. No i tu mamy taką gablotę, do której każdy może wrzucić co chce. Ona tutaj gromadzimy tylko pamiątki z misji. Z tych misji, w których żołnierze przyjeżdżają, mają od misjonarzy, mają potrzebę przynieść tutaj coś od siebie, żeby to zobaczyli inni ludzie, młodsze pokolenia.
Aha. Od misjonarzy.
Proszę bardzo, nie ma problemu, można sobie przyjść, zobaczyć, położyć i można to podziwiać.
A tu jeszcze jest, widzę, mundur i wyposażenie, to KFOR, to Bałkany, tak?
Forto Bałkany to już jest Kosowo Force, tak, to już jest lata 90.
Baza Bondsteel.
Bondsteel też, tak.
Tak.
To jest taka naszywka
I tam jeszcze nasi byli wtedy w górach w Kaczaniku. Byłem tam.
w Kaczaniku. Do tej pory w Kosowie mamy misję, tak samo jak i w Bośni. Do tej pory są żołnierze nasi tam i my też tam jesteśmy. Co jakiś czas i w najbliższym czasie znów się pojawimy.
Piękne pamiątki. Miejsce szczególne tutaj w Izbie Pamięci. Żołnierze brygady, którzy zginęli.
Tak, jest to miejsce szczególne, bo historia pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej zakończyła się w 1947 roku, kiedy ją rozwiązano. Przez 10 lat nic się nie działo. W 1957 roku powstała 6. Dywizja Powietrzno-Desantowa z przydomkiem Pomorska. Od 1957 roku prowadzimy tutaj tą ewidencję i tu są właśnie imiona i nazwiska wszystkich żołnierzy, którzy zginęli w czasie wykonywania skoków bądź polegli w czasie wykonywania zadań na misjach. I mamy od 1957 roku 35 nazwisk, prawda? Do tego miejsca to są żołnierze, którzy zginęli, wykonując skoki spadochronowe. Tu się zaczynają nasze straty i tu są nasi polegli żołnierze, począwszy od Bośni i Hercegowiny, jeszcze w ramach programu Partnership for Peace. Tak.
Później Irak, Afganistan i trzech ostatnich na dole to są żołnierze patrolu rozminowania, którzy zginęli, wykonując obowiązki w kraju, z Gliwic.
Te nazwiska niektóre z Iraku i z Afganistanu doskonale znam, bo niektórych ludzi znałem, bo byłem wtedy właśnie i w Iraku, później w Afganistanie, więc to cały czas te obrazy wracają jakby.
No ja mam taką właśnie też smutną cechę, że no w zasadzie wszystkich tych poległych znałem, bo byłem na tych wszystkich misjach z nimi. No i tych saperów również. Też przez długie lata byłem saperem w brygadzie.
O. Panie Jacku, bardzo serdecznie panu dziękuję. No i mówię, zachęcamy wszystkich, aby tutaj przyjechali, zobaczyli, poznali tą historię. Pan Jacek Dziedzic jest naprawdę ma fenomenalną wiedzę i będzie to wszystko nam mógł pokazać i o tym wszystkim opowiedzieć. Dzięki, panie Jacku.
Zapraszam, dziękuję. Cała przyjemność po mojej stronie.
Dziękuję. Przesłanie do osób Sosabowskiego.